Przedsiębiorcy stają się pracoholikami, nawet nie wiedząc kiedy. Ja jestem dużym chłopcem, który kiedyś zabawkowy samochodzik wymienił sobie na firmę. Ja się tą firmą bawię, z tym, że był czas, że już pogrążałem się coraz bardziej. Nie? dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Moja dwudziestoośmioletnia córka tak naprawdę przeszła mi przez palce, ja nie umiem z nią rozmawiać. Nie? Drugą, jeszcze nie straciłem, osiemnaście lat, ma, ja uczę się z nią rozmawiać. Trzecia, piętnastolatka, ona uważa, że tato jest tylko dla niej. W tamtym roku pojechałem na szkolenie, wyjazd szkoleniowy na Dominikanę i dokoptowano mi do pokoju jednego fajnego pana, który był dosyć rozmowny, no i wiedziałem, że ma, posiada dwadzieścia jeden swoich sklepów, w tym też sześć takich dużych jak mój. I zadał mi takie dziwne pytanie, skąd jesteś? No, no z Zamościa. A, w Zamościu też miałem kiedyś taki, taki sklep, ale pewien palant wykończył mnie tam i nie ma mnie. No tak się zastanawiam, co to za palant? No tam naprzeciwko twierdzy i tak dalej ma sklep i gdzieś tam dubbingował, jakieś dziwne ruchy robił. W każdym razie ja musiałem zamknąć biznes. Mhm. Ja mówię, przepraszam cię, ale tym palantem właśnie jestem ja, nie?
Witajcie, coraz lepsi przedsiębiorcy. Znajdujemy się na coraz lepszym evencie w Warszawie. Dzisiaj moim rozmówcą jest Konrad Gnutek. Cześć, Konradzie.
Cześć.
Konrad jest właścicielem czterech firm, to jest, wymieniam z pamięci, Vital Zam, Granit Parts, Horseshoe i Polski Żłób. Wszystko się zgadza, są cztery firmy.
Tak, tak, tak.
To powiedzmy sobie jeszcze krótko, tutaj już skorzystam ze ściągawki, czym która firma się zajmuje. Pierwsza to jest żywienie zwierząt hodowlanych i pomoc hodowcom. Druga to sklep z częściami zamiennymi do maszyn i urządzeń rolniczych. Trzecia to sklep internetowy z akcesoriami jeździeckimi, a czwarta to produkcja pasz dla koni. I tutaj rodzi się pytanie, czy masz, Konradzie, jakiś sposób na to, żeby odpowiedzieć krócej o swojej działalności, o tym, jaki jest Twój biznes, czym się zajmujesz, kiedy, kiedy poznajesz nowych ludzi.
W mojej ogólnej kanapce biznesowej kręcę się dookoła żywienia zwierząt i akcesoriów do, dla tych zwierząt, nie? Jedynie, jedynie, bo kiedyś tam sobie wymyśliłem, że założę sobie sklep z częściami do maszyn rolniczych. To jest jedyna firma, która nie wpisuje mi się, się dobrze w ten schemat i tak naprawdę chciałem się jej pozbyć i sprzedać ją, ale wyszło troszeczkę coś innego, z tym, z czym się właśnie ciekawa historia wiąże. Od dwóch lat szukałem jakiegoś kupca na to. To jest ciężki sklep, bo tam jest sporo, sporo towaru na półce. W tamtym roku pojechałem na szkolenie, wyjazd szkoleniowy na Dominikanę i dokoptowano mi do pokoju jednego fajnego pana, który był dosyć rozmowny, no i wiedziałem, że ma, posiada dwadzieścia jeden swoich sklepów, w tym też sześć takich dużych jak mój. Zadał mi takie dziwne pytanie, skąd jesteś? No z Zamościa. A, w Zamościu też miałem kiedyś taki, taki sklep, ale pewien palant wykończył mnie tam i nie ma mnie.
No tak się zastanawiam, co to za palant? No tam naprzeciwko twierdzy i tak dalej ma sklep i, i gdzieś tam dubbingował, jakieś dziwne ruchy robił. W każdym razie ja musiałem zamknąć biznes. Mhm. Ja mówię, przepraszam cię, ale tym palantem właśnie jestem ja, nie? Słuchajcie, historia się skończyła dobrze.
Jaka była jego reakcja? Najpierw, jaka była jego reakcja?
<laughs> No, ugryzł się w język, ugryzł się w język i powinien, powinien, powinniśmy zacząć chyba od, od, od boksu między sobą, <laughs> ale mówię, nie będziemy się tak zniżać.
Czy był zakłopotany, przepraszał cię, było mu głupio?
W każdym razie skończyło się to dobrze, bo od stycznia będzie moim wspólnikiem i wchodzi w spółkę w Granite Parts właśnie. Oprócz zastrzyku finansowego wprowadza jeszcze swoje know-how, mamy ciekawe pomysły, ale na razie nie chciałbym się tym za bardzo dzielić. Jak już powstanie i będzie, to może kiedyś opowiemy, co tam się wydarzyło przed kamerą.
No historia jest niesamowita, niebywała, zbieg okoliczności niewyobrażalny, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że znajdowaliście się na Dominikanie, ale nie trzeba wcale tak daleko latać, żeby spotykać nowych przedsiębiorców, żeby zawiązywać znajomości, które potem mogą być znajomościami stricte biznesowymi. Porozmawiamy na, na coraz lepszym evencie, który odbył się po raz kolejny w Warszawie. W tej chwili event dobiega końca. Ty wczoraj miałeś okazję wystąpić na panelu dyskusyjnym przedsiębiorców. Jak wrażenia z eventu w ogóle?
Jak zawsze, jestem mega zadowolony. Za dwa tygodnie wyjeżdżam też na event na Sri Lankę, ale przyznam szczerze, że gdyby C L F powtórzyło za dwa tygodnie, to ze Sri Lanki bym zrezygnował i przyjechał tutaj. Nie? Tu mam wielu kolegów, przyjaciół i tych, co wykładają, i tych, co obok mnie siedzą i, i są tak jakby uczniami. Także utożsamiam się, my tu jesteśmy jak w jednej wielkiej rodzinie, także sobie na, na przyszły rok nawet nie wyobrażam, że miałoby mnie tu nie być. Nie? Także tak to wygląda. Nie?
Czyli z jednej strony szkolenia są dużą wartością, a z drugiej strony te znajomości, te relacje, możliwość poznawania nowych osób.
Tak.
Widziałem, że na afterparty byłeś bardzo długo.
<laughs> No tak, tak. To, to, to mam fajne koleżanki, które dobrze tańczą i tak dalej, i tak dalej. Także <laughs> tak.
Ten panel dyskusyjny był bardzo ciekawy, zwłaszcza moment, w którym zostałeś zapytany o porady biznesowe. Trzy konkretne porady biznesowe dla przedsiębiorców. Wcześniej przez cały dzień rozmawialiśmy o biznesie, rozmawialiśmy o samodoskonaleniu, o rozwoju osobistym. Natomiast pierwsza rzecz, na którą Ty zwróciłeś uwagę, to powiedziałeś: nie zaniedbujcie swoich rodzin, bo ja kiedyś otarłem się o rozwód. Po chwili dodałeś: nie zaniedbujcie swojego zdrowia, bo miałem moment w życiu, kiedy lekarz powiedział mi, ma pan złe wyniki, został panu rok życia. Na sali rozległy się niesamowite brawa. Zakładam, że wielu z tych przedsiębiorców znało Twoją historię życiową z filmu, który zrealizowaliśmy, Coraz Lepsi Przedsiębiorcy, odcinek piąty. Zapraszamy do oglądania, jeżeli ktoś nie widział, na kanale Coraz Lepszej Firmy na YouTubie. Natomiast czy Ty masz takie poczucie, bo zostałeś nagrodzony gromkimi brawami, bardzo głośnymi po tych słowach, że wielu przedsiębiorców zaniedbuje te kwestie, zaniedbuje kwestie rodzinne, że w momencie, kiedy fokusują się na tym rozwoju biznesowym, zapominają o rodzinie, zapominają o zdrowiu, zapominają o wcześniejszych planach i marzeniach i de facto zapominają o tym, dla kogo ten biznes tak naprawdę robią.
Dokładnie tak. No, tak jak w kuluarach z kimś rozmawiam.
Już widzę od razu, że to są pracoholicy. My, przedsiębiorcy stają się pracoholikami, nawet nie wiedząc kiedy. I jeżeli ktoś nie umie rozmawiać o, o wszystkim, o pogodzie i tak dalej, tylko podchodzisz do niego i on tylko i wyłącznie gada o biznesie, to już mówię, ten już jest niestety w tym kwadracie, z którego nie może wyjść. Ja też tam byłem, ale życie to wszystko zweryfikowało. Moja dwudziestoośmioletnia córka tak naprawdę przeszła mi przez palce, ja nie umiem z nią rozmawiać, nie? Drugą, jeszcze nie straciłem, osiemnaście lat, ma... Ja uczę się z nią rozmawiać. Trzecia, piętnastolatka, ona uważa, że tato jest tylko dla niej. Ale do, dopiero tak naprawdę dorosłem przy trzeciej córce. A dwie pierwsze to tak naprawdę nie mam, nie mam z nimi kontaktu. Tego nie odbuduję, tego czasu. Nie? To już jest troszeczkę za późno. Będę się starał, ale już jest właśnie za późno. Dlatego nie zapominajmy, że ten biznes tylko po to, to jest maszynka zarabiania pieniędzy. Dla mnie to jest taki, ja jestem dużym chłopcem, który kiedyś e, zabawkowy samochodzik wymienił sobie na firmę. Ja się tą firmą bawię, z tym, że był czas, że już pogrążałem się coraz bardziej, nie? dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. W tej chwili tak naprawdę pracuję dwa trzy dni tylko i wyłącznie tygodniowo, i, a resztę poświęcam czas właśnie dla rodziny, na swoje jakieś tam pasje i tak dalej. Nie? No i druga rzecz to zdrowie, nie? Bo jak się przepracowujemy, to niestety odbija nam się to źle na naszym zdrowiu, dlatego a, a przedsiębiorca, który jest chory, raz, że nie prowadzi dobrze firmy, druga rzecz, wyżywa się na ludziach, nawet o tym nie wiedząc. Przedsiębiorca musi być wyspany, przedsiębiorca musi być wypoczęty. Pracownicy nie do końca rozumieją, dlaczego ja na przykład trzy razy do, do, do roku muszę pojechać nad to morze, żeby się zresetować. Oni uważają, że to moja fanaberia. Nie, to jest po prostu reset mózgu. Nie? Mi akurat resetuje mózg morze, komuś innemu las pewnie, czy tak jak tobie góry, nie? Czy, czy chodzenie po górach, czy wspinanie się dla, nie, dla niektórych. To jest fajne i to jest nam potrzebne. Nie? I, i, No i chyba tyle w temacie. Nie?
Jeżeli chodzi o zmiany, jeżeli chodzi o zmiany, które wprowadziłeś do swojej firmy podczas panelu dyskusyjnego, opowiadałeś też o cotygodniowych spotkaniach z pracownikami. Jakie one mają dla Ciebie znaczenie? O czym tam rozmawiasz?
To jest bardzo ważne, bo ja kiedyś nie spotykałem się z pracownikami. Ja wydawałem rozkazy i oni mieli je wykonać. Z tym, że różnie było z tym wykonaniem. I jak e, zacząłem się szkolić w C L F-ie, to tak naprawdę zrozumiałem, że ja muszę rozmawiać z tymi ludźmi. Na początku robiłem to raz w miesiącu, raz na dwa miesiące, ale to było za mało. W tej chwili wiem wszystko, co się dzieje w terenie, czyli z handlowcami spotykam się raz w tygodniu, z wszystkimi pracownikami firmy spotykam się raz w miesiącu, wysłucham ich problemu, ich żółci. Mam spotkania też face to face. Wiem, o każdym pracowniku staram się wiedzieć wszystko. Nie? No może już nie tym najniższym stadium magazynierach, tam już się zajmuje tym kierownik, ale, ale generalnie mm, rozmawiam z nimi, Wysłucham ich z żali, wystarczy czasami ich wysłuchać. Ja nie muszę nic tam naprawiać. Czasami coś tam oczywiście mogę tam śrubkę podkręcić, czy w tą, czy w tamtą, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby ich wysłuchać. Oni tak chcą być wysłuchani, ja jestem tym jakby psychologiem, ale mm, który nic nie robiąc, tylko ich słuchając, im w ten sposób pomaga. Ja widzę po takim jednym spotkaniu emocje w firmie opadają, przestają się kłótnie. Na przykładzie byłem ostatnio na zwolnieniu trzy miesiące, czyli nie robiłem tych spotkań, bo uważam, że online to jednak nie jest, nie jest dobry, dobry system rozmowy z pracownikami i tak naprawdę zastałem tak skłócony zespół, jeden dział z drugim, ten tamtemu nie pomoże. Zrobiłem jedno ogólne spotkanie, wykrzyczeli się i tak dalej. Później nic nie zrobiłem, naprawdę nic więcej nie zrobiłem, tylko ich wysłuchałem, wszystko emocje opadły. Jeden dział już sobie pomaga, już sobie przekazuje, przepływ informacji jest, bo, bo, bo było brak przepływu informacji. No, wprowadziłem jedną zmianę, bo tam takie forum założyliśmy na Messengerze, żeby tam sobie między sobą się informowali, nie? To tylko tyle.
Czyli komunikacja jest bardzo sprawna, wszyscy stają się bardzo szczerzy, otwarci i potrafią wykrzyczeć to, co im leży na wątrobie.
Dokładnie.
Dawniej tak nie było i dochodziło do problemów komunikacyjnych, dochodziło do sytuacji, w której część Twoich pracowników nie chciała się rozwijać. Wczoraj wspomniałeś o tym, że zwolniłeś siedem osób w ciągu trzech lat.
Trzech lat.
Jak wyglądała ta sytuacja? Czy rzeczywiście to była e, ostateczność, którą trzeba było wprowadzić w życie i pożegnać się z tymi ludźmi?
No, wiecie dobrze, że, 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 że pensje idą do góry. Ja też muszę podnosić. To też wiązało się w pewnym sensie z ekonomią, czyli jeżeli wprowadzam mechanizację, czyli wprowadzam beslinker do działu internetowego, czy tam, nie wiem, zaczytywanie zdalne wyciągów z banku, to tak naprawdę jeden pracownik jest potrzebny. Z tym, że ja nie lubię ludzi zwalniać dobrych, to najczęściej szukam innego rozwiązania. Ale gdy ja cztery lata temu, bodajże już prawie pięć, zapisałem się do C L F-u, bo widziałem, że ja jestem tym wąskim gardłem firmy. Jeżeli ja się rozwijam, daję szansę rozwoju, bo, bo jestem w stanie zapłacić za szkolenia moim pracownikom, kupuję im książki. Jeżeli oni się rozwijają razem ze mną, to okej, ale jeżeli ktoś się zatrzyma w miejscu i nie chce, i jeszcze widzi w tym problem, że on nie ma czasu się szkolić i rozwijać, to znaczy, że ta osoba nie jest mi potrzebna. To znaczy, że nie podążamy tym, tym samym tokiem myślenia i, i, i świat się zmienia, my musimy się zmieniać razem z tym światem, rynek się zmienia, ceny szaleją, towaru gdzieś tam brakuje, bo, bo jakiś statek z Chin nie przepłynął. My musimy umieć się dopasować, a jeżeli ja umiem się dopasować, to moi pracownicy też. Ale jeżeli nie tego nie robią, to niestety żegnamy się, no, no, normalnie inaczej tego nie mogę powiedzieć. I w ten sposób pożegnałem się z siedmioma osobami, z tym, że cztery zatrudniłem nowe, a trzy etaty po prostu poszły do likwidacji. Nie? Przez to stać mnie da, zrobić podwyżki ludziom, a nie, nie, nie obciąża mi tak mocno budżetu, budżetu firmowego. Nie?
Event dobiega końca, ale kolejny będzie za rok. W jaki sposób zachęciłbyś przedsiębiorców do tego, żeby dołączyli do, do coraz lepszego eventu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, zwłaszcza tych, którzy jeszcze nie byli na poprzednich edycjach?
Z wieloma z Was rozmawiam, czasami w kuluarach, czasami przez telefon, piszecie mi jakieś pytania na Messengerze.
Wy jesteście samotni, a jesteście samotni właśnie przez to, że nie przyjeżdżacie, nie? Bo, bo, bo ktoś myśli, że no wydać jakieś tam pieniądze, bo wydać. Wydajecie dużo wyższe pieniądze, dużo większe pieniądze na inne głupoty, bo moim zdaniem warto wydać i przyjechać na ten event, choćby po to, żeby przede wszystkim porozmawiać z takimi ludźmi jak my, jak ja. Mnie możecie tu zastać, wielu Darka Tylkę, czy wielu, wielu innych przedsiębiorców. Może natchniecie się jakimś pomysłem, może wymyślicie jakiś nowy biznes, a może wyjdziecie w jakąś spółkę. Dlatego to warto. Oprócz tego jest bardzo dużo fajnych prelegentów, którzy każdy mówi o czym innym, czy o rozwoju duchowym, czy o zadbaniu o swój mózg, czy, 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 czy jakichś tam finansach, czy, czy pracy fizycznej we własnej firmie. Nie? Super. I to jest wszystko zawsze tak tematycznie pokładane jak w C L F-ie. Nie? Czyli tak jak program rozwoju dotyczy praktycznie wszystkich aspektów firmy, tak samo i na, na, na evencie mm, doświadczycie tego samego. Nie?
Coraz lepszy event odbywa się jeden raz w roku, ale jeżeli chcesz zadbać o systemowy rozwój swojej firmy, to kliknij w link w opisie i zostaw nam swój numer telefonu. Zadzwonimy i wspólnie sprawdzimy, czy program rozwoju coraz lepszej firmy to coś dla Ciebie.